No jak widać, już koniec tygodnia, a tutaj ledwo psiurbczy. A muszę powiedzieć, że filtr jest otwarty na maksa. Na maksa. A jaka tego przyczyna? A właśnie taka. Tak więc mamy piąteczek. 2 tygodnie prawie gąbka wytrzymała, bo przy ostatniej podmiance jej nie wymieniałem. Tak więc widać, ledwo, ledwo na 2 tygodnie wytrzymuje. No, trzeba będzie ją zaraz wymienić, ale podmianka to będzie dopiero jutro albo pojutrze, najwcześniej. No mimo to akwarium w dobrej kondycji, jak widać. Rybki sobie chętnie pływają, rośliny jakoś tam rosną. Przynajmniej na głos nie protestują. Ja nic nie słyszę. Tak więc jestem dobrej myśli, że to wszystko w miarę jest ok. Tutaj woda już się właśnie pomału nabiera. Tu wiadra przygotowane. Jeszcze puste, ale niedługo będą też pełne. Także jutro, ewentualnie pojutrze, wpadnie kolejna podmianka cotygodniowa i powinno być ok. Pozdrawiam. No to cóż, trzeba przeprowadzić procedurkę wymiany tej gąbeczki. Jeszcze raz tutaj pokażę. To jest praca na maksa filtra. Zobaczymy, jak się zmieni to po podmiance. Tu będzie widać. Teraz muszę wyłączyć filtr, żeby mi tam nie zassało rybek. No aż czuć, jak pod ciśnieniem tam zassało z powrotem, zabulgotało aż. Już łatwo poznałem po tym, że mi już zaczął puszczać bąbelki, bo ta gąbka tak mocno trzymała, że gdzieś uszczelkami podciśnieniowo już musiał zasysać powietrze, bo mi bąblowało z deszczownicy. Stąd się domyśliłem, że coś nie tak się z filtrem dzieje. To jest taki najczęstszy objaw z filtrem, z gąbką na zasysie. A z filtrem no, dzieje się nie tak właśnie z winy tej gąbki oczywiście. Tradycyjnie trzeba odganiać wszystkie krewetki, bo te to zaraz chętnie By się chciały załapać również na wycieczkę poza akwarium. Dobra, potem się jeszcze sprawdzi. Tutaj szybko zakładamy z powrotem. Ok, chyba się udało do końca. Załączamy filtr i zobaczymy, jaka jest różnica. No, jak widać, znacząca. Poczekam sobie troszkę, aż on się odpowietrzy i go tradycyjnie o połowę zdławię, bo on u mnie zawsze chodzi na zdławieniu o połowę. Czyli mniej więcej tak. O. Ale jeszcze niech pochodzi na maksa, ale ja go tylko przytopię, żeby mi nie hałasował. No i na dzisiaj robotę mam w zasadzie wykonaną. Przynajmniej na cały tydzień następny gąbka powinna wystarczyć. No to teraz jeszcze zobaczmy, jak dla porównania wygląda gąbka po wymianie. Całkiem, tylko wezmę na to samo co było. O. Całkiem inaczej, grubaśna już jest, grubaśna, już nie jest tak wciągnięta. Także widać, że sprawuje się, bo skoro się tak zapada i zaciąga, to znaczy, że przytykają ją te drobniutkie wszystkie syfki z wody. Ona je zatrzymuje, nie puszcza do filtra, aż sama się tak właśnie zacieśnia. Więc chyba robi dobrą robotę. To jeszcze raz hej, hej, dzięki. Do następnego.